Witam, witam. Dziś odcinek z bardziej treści bezpieczeństwa. Tak jak zauważyłem w komentarzach, jeden kolega napisał bardzo dobrze, że tak. Te dwa przewody, które idą do akumulatora, podskakując, obijają się. Może się tam coś przetrzeć tego, zwara i co? I się palimy. Więc żeby czegoś takiego uniknąć, na wszelki wypadek, wiem, że tutaj są peszelki tego, ale na wszelki wypadek to jeszcze zabezpieczymy, żeby było bezpiecznie. No, 2 minutki gumowe, że tak powiem, uszczelki założone. Nic się kurwa już nie przedrze. Stan oleju mały. Za chwilę będziemy dolewać. No i przy okazji jeszcze póki jest czas, a obiecałem, że zrobię to dzisiaj, trzeba ogarnąć cały ten burdel, żeby jakoś to kurde w końcu wyglądało. Kolega jeden się pytał o Webasto. Tu mam Webasto. Ruła wydechowa z Webasta jest tam pod spodem. Powiem szczerze, czasem trochę śmierdzi paliwem, jak wypala końcówkę, gdy się wyłącza. A ogólnie jest kurde baja. Zbiornik starcza na dużo. Jest bomba. Dobra, sprzątamy. Nie będę wszystkiego nagrywał, bo nie ma sensu. Posprzątam i wam pokażę, czy kurde jakoś tak, nie wiem, się pozbyłem tego całego syfu, czy nie. Ach, przewodziki zrobione, zabezpieczone naokoło. Poziom lekko ponad połowa zostaje. Jeszcze zobaczyłem, bo sobie zabezpieczyłem wąż, który szedł do pompy, do pompowania do zbiornika, bo coś mi się wczoraj tutaj polało. Nie wiem, czy jakieś podciśnienie zrobiło, czy coś. Za chwilę sobie sprawdzę. No i oczywiście jakoś już to zaczęło wyglądać. Nie jest malina, ale na razie wystarczy. No. Na razie tyle. Zapraszam na Facebooka. Może tam już będzie umyty na zdjęciach. <laughs> Na Instagrama. Cześć.